Przejdę dalej. Projekt architektoniczno-budowlany, czyli to jest drugi element z całego projektu budowlanego. Również tu mamy część opisową. I teraz tak, część opisowa projektu budowlanego zawiera, tu mam, nie będę może tego czytał, bo no, chyba wszyscy znają na pamięć, prawda? <laughs> Ale najważniejszą kwestią w punkcie, który chciałbym poruszyć, znikła mi myszka, jest chyba tutaj ten punkt, podpunkt trzeci, układ przestrzenny oraz forma architektoniczno-budowlana. Na, obowiązkiem naszym jest opisanie tego układu przestrzennego formy architektoniczno-budowlanej, obiektu budowlanego, w tym jego wygląd, prawda, charakterystyczne parametry, wyroby wykończeniowe, kolorystyka i tak dalej. Przykład projektu, przeczytam to z jakiegoś mojego opisu, prawda, na przykład projektowany budynek jest zgodny z zasadami ochrony kształtowania ładu przestrzennego zawartymi, zawartymi w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Budynek dostosowano w zakresie wysokości, geometrii dachu oraz wykorzystania w elewacjach tradycyjnych materiałów do poszczególnych wymogów M P Z P. Wysokość projektowanego budynku nie przekracza tam iluś tam metrów. Kalenica dachu równoległa do ulicy, połać dachowa skierowana do kierunku drogi, dach o symetrycznym nachyleniu połaci, kątach połaci wynosi tam ileś stopni. Ściany wykończone tynkami, okładzinami z materiałów naturalnych, płytami o kolorystyce, fakturze drewna. Zgodnie z e, ustępem trzecim, ustępem pierwszym punkt trzeci, należy, my mamy wskazać sposób dostosowania tego obiektu budowlanego do warunków wynikających z pozwoleń czy uzgodnień oraz ustaleń z planów miejscowych, decyzji W Z lub y, uchwał lokalizacyjnych. Przedmiotowego wymogu nie należy rozumieć jako konieczność uzyskania, uzasadnienia decyzji projektowych, a jako wskazanie, że przyjęte rozwiązania projektowe spełniają wymagane warunki, na przykład w zakresie wysokości, kolorystyki, materiałów wykończeniowych i tak dalej. Czyli nie wykonujemy analizy zgodności budynku z decyzją o warunkach zabudowy czy z planem miejscowym. Często jest takie, też są wymagane, żądają od nas tego organy A B, aby zamieścić na przykład na, w części opisowej projektu po prostu wprost odniesienie, tak? Punkt tam jakiś miejscowego planu mówi, że budynek będzie miał dziesięć metrów, może mieć dziesięć metrów versus nasz projektowany dziewięć metrów, następna kolumna, warunek spełniony. Nie, nie o to, to nie jest naszym zadaniem, żebyśmy my to y, przedstawiali. To w formie opisowej i skrótowej zrobić, że to się y, zgadza.
Są to teraz kolejnym przykładem są tak samo zasady, tutaj paragraf dwudziesty, punkt dwunasty. Informacje o zasadniczych elementach wyposażenia budowlano-instalacyjnego zapewniające użytkowanie obiektu budowlanego zgodnie z przeznaczeniem. I tutaj mamy kolejną też kwestię, którą często jest rozbudowana. Mamy tu podać tylko informacje doty- dotyczące wyposażenia projektowanego obiektu w instalacje i urządzenia techniczne, które, których rozwiązania projektowe zostaną przedstawione na etapie projektu technicznego. Informacje, jakie należy podać przy pozwoleniu na budowę, są tylko komunikatem o zastosowanych instalacjach i urządzeniach, a nie rozwiązaniami projektowanymi tych, tych instalacji. Tu jest właśnie odniesienie do tego, że właśnie w tym punkcie mamy zawrzeć informacje, gdy nie obejmujemy na przykład wnioskiem o pozwolenie na budowę bezodpływowego zbiornika na nieczystości ciekłe, że taki obiekt będzie ten zbiornik posiadał, tam będą odprowadzane ścieki i ten zbiornik będzie realizowany według odbranej procedury. To jest właśnie na, na, na to miejsce. Część rysunkowa. Część rysunkowa projektu architektoniczno-budowlanego zawiera budowlanego obejmującego budynki. W przypadku zamierzenia obejmującego budynki zawiera rzuty wszystkich charakterystycznych poziomów w zakresie niezbędnym do przedstawienia układu funkcjonalno-przestrzennego rozwiązań architektoniczno-budowlanych. Na rysunkach projektu architektoniczno-budowlanego nie ma znaczenia, w jakim stopniu szczegółowości zostały ukazane rozwiązania techniczne ścian czy innych elementów. Istotą rysunków ukazujących rzuty charakterystycznych poziomów jest jedynie jednoznaczne przedstawienie układu funkcjonalno-przestrzennego budynku i jego rozwiązań architektoniczno-budowlanych. Czyli kwestie w postaci, nie wiem, styropianu, warstw, opisów i tak dalej, nie są one przedmiotem zatwierdzenia, przy, przy zatwierdzeniu pozwolenia na budowę, prawda? To samo dotyczy przekrojów. Niezbędnym zakresem rysunków, rysunków przekrojów jest przedstawienie na nich układu funkcjonalno-przestrzennego, co oznacza, że na etapie projektu architektoniczno-budowlanego nie jest konieczne przedstawienie tych szczegółowych rozwiązań, które będą w projekcie technicznym. W zależności od potrzeb na etapie zatwierdzenia projektu istotne może być może przekazanie na przykład rodzaju głębokości posadowienia przy budynku sąsiednim, ale nie jest konieczne podawanie dokładnych parametrów technicznych takich jak wysokość, szerokość ław fundamentowych, które zostaną obliczone, zwymiarowane i szczegółowo przedstawione dopiero w projekcie technicznym.
Widoki elewacji oraz dachu lub przekrycia w liczbie dostatecznej do wyjaśnienia formy architektonicznej budynku. Z uwagi na fakt, że iż, iż część rysunkowa projektu architektoniczno-budowlanego jest niezbędna organom administracji architektoniczno-budowlanej do wydania decyzji o pozwoleniu na budowę, no niedopuszczalne jest, aby część rysunkowa projektu zawierała jedynie rysunki koncepcyjne, prawda? To też jest bardzo istotna sprawa, więc jednak też ta szczegółowość nie może być bardzo minimalistyczna. Jednak pod tym się podpisujemy, pamiętajmy o tym.